Pogoń ma nowego trenera. Po zwolnieniu już jest następca i trwają rozmowy z wielkim nazwiskiem. Pogoń Szczecin ma nowego trenera. Ale uwaga, to tylko rozwiązanie tymczasowe. Rewolucja, która się nie zatrzymuje. Kilka minut temu poinformowałem Roberta, że nie jest już trenerem Pogoni Szczecin. Tym krótkim, chłodnym i bezlitosnym komunikatem w mediach społecznościowych właściciel Pogoni, Alex Haditaghi, oficjalnie zwolnił trenera Roberta Kolendowicza. Ale Pogoń nie marnuje czasu na żal. Niecałe 24 godziny później klub ma już trenera tymczasowego. A co ważniejsze, jak ujawnił dziennikarz Tomasz Włodarczyk z Meczyków, już rozpoczęły się rozmowy z kandydatami o wielkim nazwisku na stanowisko stałego szkoleniowca. Rewolucja w Szczecinie trwa w zawrotnym tempie. Zwolnienie i rozwiązanie tymczasowe. Najpierw zwolnienie. Decyzja Aleksa Haditagiego była stanowcza. Po serii niezadowalających wyników Robert Kolendowicz musiał zapłacić cenę. Jako przedstawiciel klubu chciałbym podziękować mu za jego wysiłek i życzyć mu powodzenia w kolejnych klubach, napisał właściciel, zamykając ten krótki rozdział. I Pogoń zadziałała natychmiast. Zaledwie dzień później klub wydał kolejny komunikat. Tym razem dotyczył on wyboru trenera tymczasowego. Został nim dotychczasowy asystent Tomasz Grzegorczyk. Jak czytamy na stronie Pogoni, 44-letni Grzegorczyk pracuje w sztabie Dumy Pomorza od stycznia tego roku. Ma bogate CV, pracował w Arce Gdynia, a także w klubach z niższych lig, jak Górnik Polkowice czy Resovia Rzeszów. Ma także blisko pięcioletnie doświadczenie z pracy w Niemczech. Zadebiutuje w roli pierwszego trenera Pogoni w najbliższą niedzielę, gdy portowcy zmierzą się z Lechią Gdańsk. Poszukiwania nowego króla. Wszystko jednak wskazuje na to, że określenie tymczasowy jest w tym przypadku bardzo trafne. Poszukiwania stałego trenera o wielkim nazwisku już się rozpoczęły. Dziennikarz Tomasz Włodarczyk poinformował, że Pogoń prowadzi już rozmowy. Według jego informacji, jednym z głównych kandydatów jest Philippe Clement. To jest niezwykle imponujące nazwisko. 51-letni Clement to belgijski szkoleniowiec z potężnym CV. Prowadził takie kluby jak AS Monaco, Club Brugge czy Genk. Zdobywał wielokrotnie Mistrzostwo Belgii i ma bogate doświadczenie w Lidze Mistrzów. Celowanie w trenera tego kalibru to potężna deklaracja ambicji ze strony właścicieli Pogoni. Jednocześnie Włodarczyk stanowczo zdementował inną plotkę. Choć pojawiały się takie plotki, to sprawdziliśmy, trenerem Pogoni nie zostanie Goncalo Feio, napisał, ucinając spekulacje. Ambicje Imperium. Zmiany w Pogoni Szczecin następują w sposób bezlitosny, ale i niezwykle szybki i ambitny. Robert Kolendowicz zapłacił cenę za słaby start sezonu.
Tomasz Grzegorczyk otrzymał zadanie tymczasowe, ale wszystkie oczy zwrócone są na negocjacje za kulisami. Czy Pogoni rzeczywiście uda się zatrudnić trenera formatu Philippe'a Clemente? Jeśli tak, będzie to jedno z największych wydarzeń w historii Ekstraklasy. Będzie to deklaracja siły ze strony Alexa Haditaghiego i Tane Kesslera. Deklaracja, że nie chcą budować tylko drużyny, a prawdziwe imperium. Rewolucja w Szczecinie. Nota 9 maja. Fabiański wrócił i zrobił show. Występ godny króla. Łukasz Fabiański wrócił do West Hamu i od razu został najlepszym zawodnikiem meczu. Występ króla. Nota 9 maja. Najlepszy zawodnik na boisku. To nie są statystyki wschodzącej, młodej gwiazdy ataku. To jest ocena występu Łukasza Fabiańskiego w wieku 40 lat, w jego pierwszym meczu po sensacyjnym powrocie do West Hamu United. Mimo że był to tylko mecz w drużynie U21, legendarny polski bramkarz pokazał, że jego klasa jest wieczna. A wobec fatalnej formy bramkarzy pierwszej drużyny West Hamu, niewiarygodny powrót Fabiańskiego do wyjściowego składu w Premier League wydaje się już tylko kwestią czasu. Kontekst: niespodziewany powrót. Gdy w maju Łukasz Fabiański w emocjonalny sposób żegnał się z kibicami West Hamu po latach wspaniałej służby, mało kto mógł przypuszczać, że będzie mu jeszcze dane założyć koszulkę tego klubu. Tymczasem, już po zamknięciu letniego okienka transferowego, angielski klub ogłosił szokującą wiadomość. Ponownie podpisali kontrakt z polskim bramkarzem, umowę ważną do końca tego sezonu. W weekend zasiadł na ławce w meczu z Tottenhamem, a kilka dni później znów stanął między słupkami w oficjalnym meczu West Hamu. Tyle, że nie pierwszej drużyny, a zespołu U21 w meczu EFL Trophy z seniorską drużyną MK Dons. Lekcja od legendy. I to był prawdziwy majstersztyk. Młoda drużyna West Hamu wygrała aż 5-1. I chociaż Fabiański nie zachował czystego konta, jedyny gol dla rywali padł z rzutu karnego, to według prestiżowego portalu statystycznego SofaScore został on wybrany najlepszym zawodnikiem meczu. Polski bramkarz popisał się wieloma świetnymi interwencjami, dzięki czemu zapracował na niemal perfekcyjną notę 9 maja w skali 10-punktowej. To jest wynik niemal niewiarygodny dla bramkarza. Co więcej, jego ocena była znacznie wyższa niż Prestona Firona i Calluma Marshalla, którzy w tym meczu strzelili po dublecie. To pokazuje, jak absolutnie fenomenalny był to występ. Złota szansa, kryzys w bramce. Po tym, jak Fabiański udowodnił swoją fantastyczną formę, przenieśmy się do kryzysu w pierwszej drużynie. Jego występ nabiera jeszcze większego znaczenia, gdy spojrzymy na fatalną postawę jego konkurentów. Mads Hermansen, duński bramkarz, typowany na numer 1, ma katastrofalny początek sezonu. W 4 meczach Premier League wpuścił aż 11 goli i jest krytykowany zwłaszcza za grę przy rzutach rożnych. Alphonse Areola, francuski bramkarz, również nie jest lepszy. W swoim jedynym występie w Pucharze Ligi Angielskiej został pokonany trzykrotnie. W tym kontekście doświadczenie, spokój i udowodniona forma Fabiańskiego stają się niezwykle kuszącą opcją.
Jeśli forma Hermansena i Areoli w najbliższym czasie znacząco się nie poprawi, powrót Łukasza Fabiańskiego do wyjściowego składu nie jest już wcale scenariuszem z gatunku science fiction. Powrót króla? Gdy w maju Łukasz Fabiański mówił żegnam, wydawało się, że to koniec wspaniałej kariery w Premier League. Ale futbol zawsze pisze najbardziej niewiarygodne historie. Jego zaskakujący powrót, połączony z fenomenalnym występem w drużynie U21 i kryzysem formy konkurentów, stworzył scenariusz idealny. Scenariusz powrotu króla. Czy sztab szkoleniowy West Hamu odważy się postawić na doświadczenie i klasę 40-letniego bramkarza? Po takim występie odpowiedź wydaje się być coraz bardziej oczywista. Polowanie na bluzę z numerem 1 w West Hamie oficjalnie rozpoczęło się na nowo. A legenda jest gotowa, by odzyskać swój tron. Ogień Fabiański wrócił i od razu został bohaterem. Myślicie, że dostanie jeszcze szansę w Premier League?